Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Akec Play. A to jest pierwszy odcinek z serii Minecraft Minigames. Znaczy nie jest to pierwszy odcinek, ale jest to pierwszy odcinek z gry Quake. Na czym ta gra polega, szybko wyjaśnię. Dostajemy kosę, która tak jakby rzuca bombami z TNT. Musimy rzucać w graczy i
Fajerwerki.
celem tego wszystkiego jest, rzecz jasna, no, celem jest zdobycie jak największej liczby killów.
Zdobycie największej.
O, widziałem pana śmietankę. Czy oczywiście, że podróbę, ale podróbki trzeba niszczyć. Oprócz tego nagrałem już, ale jeszcze nie wrzuciłem tą samą grę z Serafi. Mam nadzieję, że się wszystkim podobało TNT Run. I ogólnie chciałbym was o coś spytać, czy nagrywać dalej z Serafi i oczywiście kto by chciał ze mną coś nagrać, niech jak najbardziej pisze.
Co to był?
Ktoś miał nick Pabel? Tak? Nie, Paleus. Jezu, jak ja już tak w ruchu nie umiem czytać, słuchajcie. No ale tak. Mam nadzieję, że wam się będą się podobać te odcinki z Serafii. Pierwszy był taki, no, trochę nie za fajny, słuchajcie, bo po pierwsze słabo ją było słychać i no to było TNT Run i tutaj nie ma żadnych wielkich jakichś emocji, aczkolwiek jeszcze będę wrzucać z Hide and Seeka i z The Wallsów. A jeśli chodzi o The Wallsy, to mam dla Was taką małą specjalność, czyli mnie jako komentatora, tak jakby można powiedzieć, kiedy będzie grać mój znajomy, który jest naprawdę świetny w The Wallsy, uwierzcie mi, świetny w The Wallsy i myślę, że ciekawie będzie też komentować, jako że no, nikt jeszcze czegoś takiego nie wrzucił, przynajmniej z tego, co ja wiem.
Inny.
No zobaczmy, mam 10 kili. Ile? 10, a najwięcej to jest 13, więc nice. Jak widać, tutaj jest pasek expa, który się przesuwa, który się uzupełnia i jeśli mamy pełny ten pasek, to dopiero wtedy możemy naszym fajerwerkiem strzelić. Jeśli jest on niepełny, to znaczy, że tak jakby się przeładowywuje.
No to tak, dostałem jeden komentarz w poprzednim filmiku odnośnie World of Tanks, czy zagram ISem czwórką i Mausem. Niestety, no, to jest dość trudno zrobić, gdyż moim najlepszym czołgiem jest, nie będę się przyznawać, jeśli chcecie się dowiedzieć, sprawdźcie mój filmik z WOTA pierwszy. No i cóż, tutaj, no, weź się giń. I tak, jeśli chodzi o to komentowanie, mówiłem, The Wallsów, to myślę, że będzie to naprawdę dosyć ciekawe. I tak, jeszcze jedną kwestię chciałbym poruszyć. Chciałbym poruszyć jeszcze kwestię innych gier. Czyli tak, proszę bardzo, abyście pod filmikiem pisali, jakie gry chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Gdyż no, jestem gotowy nagrać każdą grę, która nie kosztuje 190 zł. Tak, tam ktoś był, widziałem, tak. Oczywiście najchętniej przyjmę te darmowe, ale niekoniecznie. Nie chcę tylko darmowych, gdyż to by było, słuchajcie, nudne, głupie i w sumie to by było tak badziewnie, wiecie, że ja ani grosza jeszcze nie wydałem na te gry. Więc bardziej proszę o takie płatne, ale albo nie za drogie, albo takie, które mógłbym sobie pobrać. No i tak. Więc piszcie w komentarzach, bardzo by mnie to zmotywowało, rzecz jasna, gdybyście poprosili o coś takiego. I tak, no i przejdźmy już do naszej rozgrywki. Kurczę, już 23 kile ma, ja najlepszy człowiek, ja mam 16, naprawdę, naprawdę. Dobrze. Jeśli chodzi o typ gier, to możecie wszystkie, różnorakie, przygodówki, logiczne, sportowe, oczywiście. Ale nie dawajcie mi takich gier po prostu, w które sami byście nie zagrali, dlatego że wiecie, że nie chcę też sobie za bardzo zaśmiecać tymi niepotrzebnymi filmikami kanał. Jeszcze zagrajmy jedną arenkę i to będzie już taka arenka, w której będzie mniej informacji, a więcej grania. Dobra. Jeszcze teraz, póki się gra nie rozpoczęła, powiem kilka jeszcze słów. Jak na razie nie będę kręcić, nie mam możliwości kręcić ze zbyt wieloma osobami. Oczywiście pojawiła się w komentarzu, bo jako, że mój kanał dopiero co zaczął istnieć, propozycja jedna. Oczywiście ja się zgadzam nagrać z każdym, kto nie ma 9 lat. No bo słuchajcie, naprawdę nie ma sensu nagrywać właśnie z takimi osobami, no ale cóż.
I jestem gotowy nagrywać oczywiście głównie z Minecrafta, ale z WOTA też bym bardzo chciał. I z gier różnorakich na multiplayer. Bo ja mówię, jestem tutaj w tym momencie otwarty na propozycje. No, giń! Giń! Dobra, i już przejdźmy do rozgrywki. No, jak już pewnie zauważyliście, tu się wciul szybko biega i wciul wysoko skacze. To jest właśnie fajne. Może nie aż tak wysoko, jak myślałem na początku, kiedy widziałem kilka filmów z tego, ale naprawdę to nadaje grze dynamiki i myślę, że ją tak naprawdę polepsza o wiele, bo mówiąc szczerze, gdyby nie było tej szybkości wielkiej, to nie za bardzo by mi się ta właśnie minigra spodobała. No i tak, lecimy sobie teraz do przodu. Jeszcze tak, dla tych, którzy nie wiedzą, albo dla tych, którzy by chcieli napisać, a że ty masz cheaty, masz zan minimap, bo to pokazuje graczy. Słuchajcie, to jest na tym serwerze w pełni dozwolone. Więc to nie są cheaty. To jest po prostu uczciwa gra, jak ja to mówię. Tak. No i cóż, lecimy. Szukamy sobie jakichś graczy, jakichś graczy. No, walnąć. A, nie trafiłem niestety. No i zobaczmy, tutaj leci jakiś koleś. O kurczę. O, opa, nice. Nice. Tego jeszcze trzeba zdjąć. Kurczę, on był pierwszy niestety. I mam tylko 9 killi, to jest słabiutko, słuchajcie. Trzeba się... Powinienem być lepszy, szczerze mówiąc. No ale cóż. O kurczę, jak mnie wyrzuciło! Lel. Sorry. Pewna osoba wbiła mi do pokoju. Już jestem. Teraz mi telefon dzwoni. Kurde, weźcie się, walcie. Halo? Nagrywam! Później zadzwoń, słyszysz? Nie, nie teraz, później. Nie wiem, za jakieś 2 godziny, pa. Bum! Ach, ci dziadkowie, wiecie? Jeśli też macie takie podobne problemy, łapka w górę. Jeśli nie macie podobnych problemów, łapka w górę. Ogólnie łapkujcie, bo to bardzo motywuje do ulepszania mojego filmiku. Subskrybujcie, bo to motywuje do umieszczania nowych filmików. I komentujcie, żebym wiedział, co robię źle i co mogę polepszyć. Chyba już to mówiłem w pierwszym filmiku, ale Chyba nie zawadzi takich rzeczy kilka razy powiedzieć. Szczególnie, że są to bardzo ważne rzeczy i po prostu niektóre osoby mówią komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, a tak naprawdę oni się tylko chwalą, o, mam suby, ale fajnie. Tylko no, trzeba uzasadnić swoją prośbę. To ja mówię. Okej, no, trudno, kurczę. No, sorki, że dzisiaj tak lamię. Może nie jestem w to najlepszy, aczkolwiek no zdarza się tak, że kokrzę. No już koniec. 25 killu ktoś uzyskał. Jeśli chodzi o mój rekord, to jest właśnie tyle, ale no w dość szybkim czasie. I co? To już jest 9. minuta nagrania, więc będę powoli kończyć. No i cóż, trzymajcie się, żegnam. Oczywiście subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie.